Rozwód a nowa znajomość. Jeżeli zastanawiasz się, czy w trakcie rozwodu można się z kimś spotykać, to niestety zachowam się jak na prawnika przystało i odpowiem, to zależy. Mówiąc w dużym uproszczeniu, jeżeli trwały i zupełny rozkład pożycia małżeńskiego nastąpił jeszcze przed nawiązaniem przez ciebie nowej znajomości, zwłaszcza z powodów leżących po stronie wyłącznie twojego jeszcze małżonka, to raczej tak, ale pamiętaj, że wykazanie tego w sądzie nie zawsze jest takie proste. Sąd Najwyższy w jednym z wyroków stwierdził, iż związek jednego z małżonków z innym partnerem w czasie trwania małżeństwa, lecz po dacie wystąpienia zupełnego i trwałego rozkładu pożycia między małżonkami, nie daje podstawy do przypisania temu małżonkowi winy za ten rozkład. Szczegółowe informacje o dostępności pomocy w różnych sprawach znajdują się na stronie internetowej fundacjapasieka.pl.